To temat krępujący dla wielu kobiet. Mało estetyczne żylaki nóg. Czy masz dość bolesnych żylaków? Odkryj naturalne rozwiązanie, które nie wymaga interwencji lekarza naczyniowca. Hirudoterapia, czyli leczenie pijawkami, powraca jako jedna z najskuteczniejszych alternatywnych terapii na żylaki. Te małe stworzenia wydzielają ślinę zawierającą ponad sto biologicznie aktywnych składników. Jednym z nich jest hirudyna, silny środek przeciwzakrzepowy, który zapobiega krzepnięciu krwi, a nawet ma właściwości bakteriobójcze. To sprawia, że hirudoterapia świetnie sprawdza się w redukcji stanów zapalnych, takich jak hemoroidy. Fascynujące jest to, jak pijawki potrafią rozrzedzać krew i spowalniać proces krzepnięcia, poprawiając jej przepływ. To nie tylko zmniejsza obrzęk, ale także wspomaga tworzenie nowych naczyń włosowatych. A w efekcie zmniejszone ciśnienie żylne i ból, lepsza mikrocyrkulacja i wzmocnione ściany naczyń. Jeśli więc szukasz naturalnego sposobu na złagodzenie dyskomfortu związanego z żylakami, rozważ sprawdzone korzyści hirudoterapii. Dołącz do naszej społeczności na pijawki kropka org.